Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Kolei w Pigułce. Dzisiaj zajmiemy się pierwszą polską produkowaną po wojnie lokomotywą elektryczną, czyli E T dwadzieścia jeden. Zapraszam do oglądania. Historia E T dwadzieścia jeden zaczyna się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku, kiedy to Poznańskie Centralne Biuro Konstrukcyjne Przemysłu Taboru Kolejowego, znane dzisiaj jako Instytut Pojazdów Szynowych Tabor, stworzyło projekt elektrycznej lokomotywy towarowej dla zniszczonej wojną Polski. Część elektryczną maszyny zapożyczono z sowieckiego elektrowozu nazwanego na cześć Władimira Lenina, czyli W L dwadzieścia dwa M. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku we wrocławskim Pafawagu rozpoczęto produkcję seryjną. Pierwsza seria, oznaczona jako typ trzy E, składająca się z siedemdziesięciu sztuk, produkowana była do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku, kiedy to dokonano modyfikacji lokomotywy. Zmniejszono masę ze stu dwudziestu do około stu trzynastu ton, zmniejszono awaryjność wyposażenia elektrycznego, zmieniono pulpit maszynisty i system wentylacji silników. W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt jeden wyprodukowano pięćset osiemdziesiąt dziewięć zmodernizowanych maszyn i oznaczono je jako trzy E jeden. W czasie powstawania prywatnych przewoźników parę lokomotyw otrzymało również sterowanie wielokrotne. Paru maszynom, które zostały gruntownie zmodernizowane, zmieniono oznaczenie na E T dwadzieścia jeden M lub trzy E jeden M. Część lokomotyw była użytkowana przy pracy na kopalniach piasku, na przykład w Kuźnicy Warężyńskiej lub w Szczakowej. Lokomotywa, mimo tego, że została stworzona do prowadzenia pociągów towarowych, była wykorzystywana również w ruchu pasażerskim, a przez krótki czas nawet w połączeniach ekspresowych i międzynarodowych. Produkcję zakończono w latach siedemdziesiątych na rzecz nowej lokomotywy E T dwadzieścia dwa. Systematyczne wycofywanie tej serii rozpoczęło się na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych i trwa do dziś. Lokomotywy serii E T dwadzieścia jeden cieszyły się bardzo dobrą opinią wśród maszynistów, przede wszystkim dzięki prostej i niezawodnej konstrukcji. Niektóre jednostki są nadal używane na terenach górskich, zwłaszcza na liniach Tarnów-Krynica-Zdrój czy Kraków-Zakopane. Jedyną działającą lokomotywą pierwszej serii E T dwadzieścia jeden jest maszyna E T dwadzieścia jeden pięćdziesiąt siedem znajdująca się w Muzeum Kolejnictwa w Chabówce.
Sputnik posiada sześć silników na dwóch wózkach, z czego każdy wózek ma po trzy osie. Silniki zawieszone są w sposób tramwajowy. Moc każdego z silników to trzysta czterdzieści kilowatów. Pozwalało to na prowadzenie pociągów towarowych o masie dwa tysiące trzysta ton z prędkością siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, a pociągów pasażerskich o masie siedemset ton z prędkością do stu kilometrów na godzinę. Maszyna jest długa na szesnaście przecinek osiem, szeroka na trzy i wysoka na cztery przecinek sześć metra. W lutym tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku rozpoczęto montaż urządzeń S H P od E T dwadzieścia jeden czterysta dziewięćdziesiąt w górę. Szerszy zakres prac modernizacyjnych wykonywanych przy okazji napraw okresowych dotyczył jedynie lokomotyw pierwszej serii, czyli trzy E, gdzie wymieniono całkowicie wyposażenie kabin. W lokomotywach obu typów wprowadzono nowe sprężarki, reflektory, zgarniacze czy wspomniane wcześniej urządzenia S H P. W późniejszym czasie lokomotywy otrzymały również radiotelefony. Lokomotywa została przystosowana do elektrycznego ogrzewania składów. Przedział wysokiego napięcia ma ryglowane drzwi, które można otworzyć tylko po opuszczeniu pantografów i uziemieniu. Przedział maszynowy składa się z przedziału wysokiego napięcia, przedziału niskiego napięcia, układu sprężarek i systemu chłodzenia. trzydziestego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty rok. Nowy Dwór Mazowiecki. Około godziny siedemnastej piętnaście na odcinku pomiędzy stacjami Nowy Dwór Mazowiecki i Modlin doszło do czołowego zderzenia pociągu osobowego z Warszawy Gdańskiej do Nasielska złożonego z dwóch N pięćdziesiąt siedem z pociągiem towarowym numer sześćdziesiąt sześć sto osiemdziesiąt złożonym z lokomotywy E T dwadzieścia jeden dwieście siedemdziesiąt trzy oraz trzydziestu sześciu wagonów. Przyczyną wypadku było nieprawidłowe wyprawienie pociągu towarowego z Modlina po błędnie ułożonej drodze przebiegu i niewłaściwym torze. Zamiast po torze numer dwa pociąg jechał torem numer jeden. W wyniku wypadku zniszczony został E T dwadzieścia jeden wraz z paroma pierwszymi wagonami oraz wagon rozrządczy pierwszego N pięćdziesiąt siedem piętnaście dziewięćdziesiąt pięć. Człon R A z E N pięćdziesiąt siedem piętnaście dziewięćdziesiąt pięć został później przeniesiony do E N pięćdziesiąt siedem piętnaście siedemdziesiąt dziewięć. W katastrofie zginęło sześć osób: maszynista i pomocnik maszynisty pociągu towarowego oraz maszynista, konduktor, jeden pasażer i kierowniczka pociągu osobowego. dziesięć osób zostało rannych. trzydziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty piąty rok. Łowicz. Około godziny dwudziestej drugiej trzydzieści na stacji w Łowiczu doszło do zderzenia czołowego pociągu osobowego numer czterdzieści trzydzieści siedem z Warszawy Wschodniej do Łowicza, prowadzonego przez elektryczny zespół trakcyjny E W pięćdziesiąt dwa zero dwa z pociągiem towarowym do Kutna, prowadzonym przez E T dwadzieścia jeden sto czterdzieści cztery. W wyniku wypadku zniszczone zostały dwa człony E W pięćdziesiąt dwa, parę wagonów towarowych, sieć trakcyjna oraz peron drugi stacji. W katastrofie zginął maszynista pociągu osobowego, a załoga E T dwadzieścia jeden i reszta obsługi E W pięćdziesiąt dwa została ranna. E T dwadzieścia jeden sto czterdzieści cztery po wypadku został naprawiony i pozostawał w służbie do dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy to został zezłomowany.
Przyczyną wypadku było pominięcie sygnału S jeden stój na semaforze wjazdowym do stacji Łowicz Główny przez załogę pociągu towarowego. Dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Dzięki wielkie dla wszystkich, którzy podesłali świetne materiały ze Sputnikiem. Gdybyście również chcieli podesłać materiały, dołączcie do naszego Discorda, na którym to możecie zagłosować na to, jaka maszyna ma być następna, porozmawiać i podzielić się swoimi zdjęciami oraz filmami. Cześć!